Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale naszej marki. Przełom lata i jesieni to dobry okres, żeby rozpocząć tematy szczupakowe. I właśnie dzisiaj o takich tematach szczupakowych będzie. Jak wszyscy wiemy, szczupaki namierzają swoje ofiary za pośrednictwem przede wszystkim wzroku i oddziaływania na linię boczną, którą posiada bardzo wrażliwą. Dlatego ja osobiście zawsze stosuję przynęty takie, które po pierwsze dobrze widać w wodzie, a po drugie robią sporo zamieszania. Dzisiaj nie będzie o samych przynętach, ale o tak zwanych dozbrojkach, które możemy zastosować w zasadzie do każdej przynęty gumowej. Spin Teaser to pierwsza z omówionych dzisiaj dozbrojek. Bardzo prosta konstrukcja, paletka obrotówki z wkrętką, którą możemy zastosować do każdej przynęty gumowej. W opakowaniu znajdują się trzy sztuki takich dozbrojek. Mamy do dyspozycji dwa rozmiary, S i M. W zależności od tego, czy łowimy na mniejsze czy większe gumki, damy sobie radę. Jak to wygląda w praktyce? Paletka obrotówki, łącznik za pośrednictwem krętlika i zwykła wkrętka. Bierzemy przynętę gumową i w dowolnym miejscu w zasadzie możemy ją wkręcić. Jeśli uważamy, że ona przyda się gdzieś tutaj z przodu przynęty, proszę bardzo. Jeśli chcemy, aby ten tył wzmocnić takimi wibracjami, po prostu wkręcamy. Staram się to robić zawsze symetrycznie. Ciężkie i, i mocno obciążone przynęty w zasadzie nie będą, nie będzie to miało tutaj wpływu, natomiast przy lżejszych przynętach to wkręcenie sprawi, że ta przynęta będzie dalej symetrycznie pracowała. Wystarczy troszeczkę wkręcić i zwykła przynęta gumowa staje się super, super sprawą, ponieważ, no mówię, oddziałujemy nie tylko na linię boczną ryby tymi wahaniami płetwy, płetwy ogonowej, ale także te refleksy świetne, które dla szczupaka są, są, są bardzo atrakcyjne. No i oddziaływanie mocne na, na linię boczną ryb. Bardzo fajną sprawą jest to, że nie zajmuje to bardzo wiele miejsca, zmieści się w każdym pudełku, w jakiejś tam przegródce i nie ingerujemy w zasadzie w przynętę. Po wyjęciu mamy cały czas uzbrojonego tutaj kanibala. Natomiast jeśli uważamy, że w danej chwili jest zasadne, aby to zastosować, wystarczy po prostu wyciągnąć coś takiego, zamontować, a jeśli uznamy, że już nam to jest niepotrzebne, wyjmujemy i dalej mamy po prostu gumkę. Spin teasery możemy zastosować, tak jak powiedziałem, do każdej przynęty gumowej. Teraz ludzi o słabych nerwach i dzieci proszę o odejście od monitorów. <laughs> Oczywiście troszeczkę żartem, natomiast zrobię coś, co zdarza się każdemu spinningiście. Urywam ogon z przynęty. Bardzo często się to zdarza. Taka sytuacja przy łowieniu szczupaków jest niczym nadzwyczajnym. Bardzo często właśnie te korpusiki zostają nam w pudełkach. Szczupak odcina gdzieś tą płetwę. O ile w domu mamy na to czas, żeby gdzieś tam dosztukować z innych poniszczonych gum, można to zawsze dokleić. Nad wodą jest to niemożliwe. A czasem czy to rozmiar, czy kolor przynęty jest tym jedynym słusznym, który warto użyć. Taka przynęta wydaje się bezużyteczna, ale do momentu, aż nie użyjemy tego spin teasera. Wystarczy wkręcić go po prostu tutaj z tyłu I zyskujemy naprawdę e, świetną przynętę. W dalszym ciągu mogę łowić na tego herringa, on już nie będzie pracował e, tak jak z płetwą ogonową, natomiast tak jak powiedziałem, czasem ten kolor czy rozmiar przynęty jest tutaj kluczem. Te dodatkowe wabienie e, może naprawdę otworzyć niejedną wodę. Drugą dozbrojką, o której dzisiaj powiem parę słów, jest zestaw Eason Spinner Bite, czyli dozbrojka mocowana do główki jigowej. Przy tej dozbrojce do dyspozycji mamy dwie różne paletki obrotówki, Willow i Colorado, i w trzech rozmiarach S, M i L. I to pozwala nam także uzbroić w zasadzie każdą przynętę gumową. Zestaw składa się z paletki obrotówki, odpowiednio profilowanego drutu, krętlik z agrafką i to jest wszystko. I w, podobnie jak w poprzednim dopalaczu, jest to zestaw, który nie wymaga całkowitej ingerencji w przynętę. Możemy go dowolnie założyć i zdjąć w ramach potrzeby i jest to bardzo proste. Po prostu krętlikiem z agrafką, czyli tą agrafką montujemy w miejscu, w którym normalnie zaczepiamy plecionkę i taki zestaw mamy gotowy. Specjalnie profilowany drut powoduje, że prowadząc przynętę, ta paletka obrotówki będzie pracowała nad przynętą i jest to fajna rzecz, ponieważ ona nie zakłóca tej pracy płetwy ogonowej. Dzięki temu zyskujemy, a nie tracimy albo zamieniamy jaką, jakąś tam pracę przynęty. Po prostu podwajamy te oddziaływania, które działają właśnie na linię boczną ryby. Jak to wygląda w praktyce, każdy spinningista pewnie wie. Niejednokrotnie trafiamy na dzień albo łowisko, gdzie te szczupaki wiemy, że są. One gdzieś tam interesują się przynętą, podpływają, dotykają. Natomiast no, czegoś im brakuje. Możemy czasem nieustannie zmieniać przynęty, zmieniać kolory, rozmiary, sposoby prowadzenia i coś im brakuje. Nawet założenie obrotówki czy dużej wahadłówki też nie jest receptą na sukces. Po prostu tym szczupakom czegoś brakuje, jakiegoś takiego dodatkowego impulsu. W moim przypadku wielokrotnie taki zestaw powodował, że, że woda się otwierała, że te szczupaki stały się bardziej aktywne, bardziej pewnie atakowały przynętę. W dzieciństwie bawiłem się zmianą przynęt, malowałem, doklejałem za pośrednictwem kleju, czy po prostu nad ogniem zapalniczki jakieś dodatkowe ogonki, zmieniałem kombinacje kolorystyczne, bawiłem się także stingerami, czy przewlekałem przez całą długość właśnie jakieś dozbrojki, żeby haki były na, na samym końcu płetwy ogonowej. Ale zawsze wiązało się to z tym, że jeśli taka kombinacja się nie udała, to przynęta była w zasadzie do niczego, bo były to trwałe zmiany, które dokonywałem w przynęcie. W wypadku tych dwóch dozbrojek nie ma to miejsca. W każdej chwili możemy to po prostu zdjąć, schować do pudełka i łowić klasyczną gumą.